Siema, dzisiaj przestały mi działać czujniki parkowania. Mianowicie padł mi ten czujnik, już go tutaj wyciągłem. Wyciąga się go po prostu spod, w rękę pod spodem się wsadza, łapie go i wyciąga. Ja już tu go wyciągłem, uciąłem. Mianowicie co się u mnie stało? Już kiedyś ktoś tutaj robił. No i to się po prostu rozleciało całe. Ja już byłem na złomnicy, kupiłem parę czujników, jedną kostkę. Tak więc można posprawdzać, który będzie sprawny. Kostkę przełożę, ale tej tutaj też nie wyrzucę. Po prostu ją tutaj bliżej przytnę i sobie jeszcze ją zostawię w zapasie. No i co? Po prostu połączę te trzy kable. Sprawdzę, czy który czujnik działa. Jak się sprawdza, czy czujnik działa? Po prostu wbijamy w samochodzie bieg wsteczny. Przykładamy rękę tutaj. Wystarczy rękę tak naprawdę przyłożyć, dotknąć i on będzie tak pykał. Cyk, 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 cyk. Tyle wystarczy. Dobra, wymienię to i pokażę, jak jest to założone. Dobra, połączyliśmy już tutaj te kabelki. Tutaj rurki termokurczliwe są założone. Bieg wsteczny jest wbity. Nie wiem, czy dobrze będzie teraz słychać, ale jak się dotknie, słychać takie cykanie z niego. Z tych też słychać bardzo dobrze. Jeżeli każdy nam tak cyka po kolei, to znaczy, że są sprawne. No i to tyle chodzi, jeśli chodzi o, no nawet tutaj nie wymianę. Bo tutaj nawet go nie wymieniłem, tylko po prostu kabelki porobiłem. No ale w ten sposób się wymienia czujniki i sprawdza, czy są sprawne. Dobra, dzięki.